Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy sobotę, szesnastego października. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota, szesnastego października dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota, szesnastego października. Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje jakiś taki smutny dzień. Może ktoś Was zranić, możecie Wy poczuć się zranieni, możecie troszeczkę popłakać. Karta też mówi o tym, żebyście nie rozdrapywali starych ran, żebyście nie skupiali się na tym, co kiedyś Wam sprawiło jakąś przykrość. Jeżeli chodzi o byki, no tutaj karta pokazuje jakieś iluzje. Być może coś będziecie źle odbierać, być może nie do końca będziecie chcieli spojrzeć na życie, które Was realnie otacza, coś możecie idealizować. Karta też radzi, żeby właśnie zdjąć tak zwane różowe okulary i bardziej dosadnie, realistycznie spojrzeć na wszystko, co Ciebie otacza. Jeżeli chodzi o bliźnięta, no to tutaj karta pokazuje jakąś imprezkę. Będziecie coś opijać, jakieś spotkanie w większym gronie. Karta też może mówić o tym, że Wy nie do końca zostaniecie odebrani jako ktoś taki poważny. Tak więc jeżeli dziś zamierzacie przeprowadzać jakąś taką poważniejszą rozmowę, no to tutaj karta pokazuje, że no nie do końca ktoś będzie Was poważnie traktować. Raki. No tutaj karta mówi o tym, że dziś coś może Was pokonać, czegoś nie będziecie w stanie udźwignąć, coś może być ponad Wasze siły. Uważajcie na różnego rodzaju bóle kręgosłupa i też nie obiecujcie komuś tego, czego nie będziecie w stanie zrealizować. Lwy. No tutaj karta pokazuje jakieś kwestie być może związane z dziećmi, jakieś takie drobne wydatki, takie cieszenie się właśnie z małych rzeczy. Jeżeli chodzi o panny, no tutaj karta pokazuje jakieś kwestie rodzinne.
Być może część z Was dzisiejszy dzień spędzi właśnie w otoczeniu rodziny. Może dowiecie się o jakimś dziecku, jakimś nowym członku rodziny. Jest to dobry dzień dla osób, które właśnie starają się o dziecko. Jest to też dzień, w którym warto na przykład bardziej zainteresować się swoim otoczeniem, być może poznać swojego sąsiada, bardziej otworzyć się właśnie na to, co jest na zewnątrz. Jeżeli chodzi o wagi, no tutaj karta pokazuje być może jakieś dodatkowe pieniądze, dodatkowe źródło dochodu. Karta mówi o tym, że będziecie mieć szansę właśnie na zarobienie jeszcze jakichś pieniędzy. I karta mówi o tym, że możecie mieć dwie opcje do wyboru. Skorpiony. No tutaj, że tak powiem, dzień bez szaleństw. Upłynie Wam, że tak powiem, jak zwykle. Nic ciekawego tutaj karta nie pokazuje. Jeżeli chodzi o strzelca, no tutaj karta pokazuje, że dziś ważną rolę może odegrać jakiś starszy mężczyzna. To może być Twój partner, ktoś z rodziny. Jest to dobry dzień dla różnego rodzaju spraw zawodowych. Tak więc jeżeli ktoś z Was dziś pracuje, śmiało na przykład możecie przeprowadzić jakąś poważniejszą rozmowę ze swoim szefem. Jest to dobry dzień dla osób, które szukają pracy, dla osób, które zamierzają otworzyć jakąś swoją działalność gospodarczą. Jeżeli jesteś osobą stanu wolnego, to tutaj karta pokazuje, że dziś masz szansę poznać no już takiego mężczyznę docelowego. Koziorożce. No tutaj karta pokazuje, że dziś może ktoś chcieć Was oszukać, przechytrzyć. Może ktoś być cwańszy od Was. Tak więc uważajcie na ludzi, którzy Was otaczają. Uważajcie na to, co dziś podpisujecie. Karta też może mówić o tym, że to właśnie Wy w dniu dzisiejszym powinniście wykazać się właśnie takim sprytem. Jeżeli chodzi o wodniki, no tutaj karta pokazuje jakieś kwestie dotyczące rodziny, inwestowania w rodzinę. Możesz śmiało kupić sobie jakąś nieruchomość, możesz założyć jakąś, jakiś własny biznes. Jest to dobry dzień dla osób, które lubią sobie na przykład, nie wiem, pograć na giełdzie, pograć na różnego rodzaju jakichś grach hazardowych. Karta ogólnie mówi o inwestowaniu, o dużych pieniądzach. Jeżeli chodzi o ryby, no to tutaj coś ulegnie zawieszeniu.
Pewne sprawy być może staną w miejscu. Karta też może mówić o tym, żebyście to Wy właśnie na coś spojrzeli z zupełnie innej strony, a także uważajcie w dniu dzisiejszym na różnego rodzaju kwestie powiązane z nogami, na jakieś stłuczenia, złamania bądź też zwichnięcia. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanej soboty i zapraszam na jutro. Pa, pa!